Pokój i dobro, kochani. Dziś jest piątek, 16 lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, tematem dzisiejszej liturgii słowa jest post. I moglibyśmy spytać się, skąd właściwie post znalazł się w Izraelu i u chrześcijan? Otóż prawo przewidywało post tylko w święto przebłagania, czyli jako przebłaganie za nasze grzechy stosowano post. Natomiast później Izraelici zaczęli mnożyć sobie różnego rodzaju posty. Na przykład post po to, żeby uprosić u Pana Boga różne łaski, coś w rodzaju takiego przekupstwa, nawet szantażu. Panie Boże, daję Ci mój post i nie masz innego wyjścia, ale po prostu musisz mnie wysłuchać. Taki post Panu Bogu się i taka motywacja się Panu Bogu nie podoba. Natomiast również stosowano post jako wspomnienie takiego smutnego faktu zburzenia Jerozolimy i świątyni jerozolimskiej. Było to w 586 roku przed narodzeniem Pana Jezusa. Później po powrocie z niewoli babilońskiej stosowano post jako potwierdzenie przywiązania do Pana Boga. Natomiast jaki post tak naprawdę Panu Bogu się podoba, a jaki nie? Otóż Panu Bogu nie podoba się post na pokaz. W momencie, kiedy człowiek zwiesza głowę, pokazuje wszystkim naokoło, że on jest taki bardzo pobożny. Albo też post w momencie, kiedy ktoś podczas swojego jakiegoś takiego głodu postnego grozi ręką, kiedy jest po prostu człowiekiem nie do życia. Tak powiedzielibyśmy jak u Polaków. Polak głodny to Polak zły. I również Pan Bóg nie lubi, kiedy człowiek pości wśród waśni, wśród takiego grożenia pięścią innym. W takim razie jaki post podoba się Panu Bogu? Otóż taki post, który jest połączony z uczynkami miłosierdzia. Kiedy odmawiam sobie pokarmu po to, żeby tym pokarmem podzielić się z kimś innym. Kiedy udostępniam jakieś schronienie dla człowieka, który jest bezdomny. Kiedy przyodziewam nagiego, udostępniam moje ubrania. Kiedy daję cokolwiek innemu, dlatego że on potrzebuje. I kiedy patrzymy na Pana Jezusa, czy On pościł? No oczywiście, że pościł 40 dni na pustyni. I był to taki moment, w którym był kuszony przez złego ducha. Był to moment takiej walki duchowej. I my również, na pamiątkę tego postu 40-dniowego Pana Jezusa, podejmujemy post po to, żeby tę walkę stoczyć. Nie w oparciu o swoje zdolności, ale w oparciu o moc Pana Boga. Przypominamy sobie również, że kiedy apostołowie nie byli w stanie wyrzucić złego ducha z pewnego człowieka opętanego, To Jezus powiedział, że są takie rodzaje złego ducha, które można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Z kart Pisma Świętego dowiadujemy się, że były takie osoby, które gotowe były nawet umrzeć, by nie złamać postu, by nie zjeść mięsa, co gdzieś tam kłóciło się z tradycją ich przodków. Wiemy również, że post Daniela, Daniel, który nie przyjął pokarmu, który mu dawano, kiedy posługiwał na dworze królewskim, kiedy jadł inne potrawy, tylko nie mięso, i w ten sposób Pan Bóg wynagrodził go, że właściwie nie było to z żadnym jakimś takim uszczerbkiem dla jego życia, dla jego ciała. Współczesna medycyna, kochani, również mówi o tym, że dla dobra organizmu też dobrze jest od czasu do czasu zastosować coś w rodzaju takiego postu, takiej głodówki, żeby oczyścić swój organizm. Oczywiście wiemy o tym, że motywacja chrześcijańska jest zupełnie inna. To nie jest dieta, to nie jest kuracja odchudzająca. Kiedy stosujemy kurację odchudzającą, to po to, żeby nasze ciało pięknie wyglądało. Natomiast kiedy stosujemy post, to po to, żeby nasza dusza pięknie wyglądała. Pościmy dla Pana, nie dla ludzi, nie na pokaz, ale dla Pana i również dla bliźniego, po to, żeby z bliźnim się podzielić tym, co posiadamy i również dla siebie, żeby pokazać naszemu ciału, kto tu rządzi. Że nie nasze zachcianki, nasze wygodnictwo, ale to, że my sami jesteśmy w stanie kierować naszym ciałem w oparciu o Słowo Boże. A dzisiaj w Ewangelii faryzeusze pytają Pana Jezusa, dlaczego my tak dużo pościmy, a Twoi uczniowie wcale nie poszczą? I wówczas Jezus dał im taką odpowiedź, że dopóki Pan młody jest z nimi, myśląc o sobie, nie powinni pościć, ale kiedy odejdzie z tego świata, wówczas w ów dzień, w tym czasie będą pościć. I dzisiaj jest piątek, jest dzień, w którym przypominamy sobie odejście Pana Jezusa, kiedy umarł na krzyżu za nas wszystkich. Szczególnie w Wielkim Poście to ma szczególne znaczenie, kiedy dzisiaj będziemy przeżywać drogę krzyżową, przypominać sobie ten fakt, kiedy Pan odchodzi od nas. Przyjaciół poznaje się w biedzie. Chcemy być z Panem Jezusem również w trudnych chwilach. Chcemy łączyć nasze takie drobne wyrzeczenia z cierpieniem Pana Jezusa. I taka motywacja jest dobra. Na zakończenie, kochani, życzę Wam, żeby ten post wpłynął bardzo dobrze na Waszą duszę, na Wasze myślenie, na Wasze relacje z innymi ludźmi, na Wasze ciało również. Więc przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.